Wszystkich Państwa gorąco i mamy nadzieję, że będzie to jeden z niezapomnianych wieczorów. Oczywiście tu muszę wspomnieć o tym, że po raz pierwszy tak się stało, kiedy ja mam przyjemność prowadzić koncerty Żorskiej Orkiestry Rozrywkowej działającej od 2003 roku, że nie ma z nami jej szefa, jej dyrygenta, jej dyrektora, jej opiekuna, aranżera wspaniałego Lotara Dziwoki, który niestety jest chory. Wszyscy go na pewno serdecznie teraz pozdrawiamy i życzymy dużo, dużo zdrowia. Jest mu to bardzo potrzebne. Drodzy Państwo, rozpoczęliśmy ten koncert nieprzypadkowo, bo tak też chciał Lotar Dziwoki, Thrillerem Michaela Jacksona. Jest to jeden z jego ulubionych utworów, ale nie tylko. Będą też utwory, które Krystyna Prońko obecnie ma także w repertuarze ze znanymi muzykami jazzowymi, pianistą Przemysławem Raminiakiem i saksofonistą Adamem Wendtem. Między innymi wspaniała nowa piosenka Dążenie Tomasza Furmanka. A zatem przed nami Krystyna Prońko.
Wypisujesz hasła w mojej dłoni, potem szczotką ślad flamastra trzesz. Mówisz, że nikogo się nie boisz, że jak przyjdą do nas, to ich zjesz. Cały ty.